Niezwykle orzeźwiająca surówka, która ma tylko sto kalorii w porcji. Moja pierwsza kulinarna miłość. Kremowa surówka colesław. Zacznij od główki zielonej kapusty o gładkich, średnio twardych liściach i zwartej strukturze. Pokrój ją drobno i wrzuć do dużej miski. Dla lepszego smaku dodaj pokrojoną białą cebulę, nie ma znaczenia, jak ją pokroisz. Teraz czas na świeży koperek. To właśnie on wnosi do tej surówki lekkość i aromat, który przenosi ją na wyższy poziom. Obierz dużą marchewkę i zetrzyj na dużych oczkach. Do miski z kapustą dodaj marchewkę, a teraz serce tej potrawy, sos. W małej misce połącz sto mililitrów mleka z dużą łyżką majonezu. Dodaj odrobinę cukru, żeby zrównoważyć smak. Trochę octu jabłkowego dla lekkiej kwaskowatości, a całość dopraw solą i pieprzem. Na koniec wyciśnij sok z połówki cytryny, doda świeżości i połączy wszystkie smaki razem. Dokładnie wymieszaj sos rózgą kuchenną, aż będzie gładki i kremowy, a następnie polej nim warzywa. Całość dokładnie wymieszaj i gotowe. Kremowa, pyszna surówka colesław, która jest lekka, a jednocześnie pełna smaku, orzeźwiająca i niskokaloryczna. To idealny dodatek praktycznie do każdego posiłku.